Czasem, żeby przeżyć małą przygodę, nie trzeba ruszać daleko. Wystarczy zapakować rower, bidon z napojem i ruszyć kilkadziesiąt kilometrów za miasto. Dziś kieruję się z Bielska-Białej do Pszczyny, niewielkiego, ale niezwykle urokliwego miasta, które będzie punktem startowym mojej rowerowej wyprawy. Dojeżdżam do Pszczyny. Zatrzymuję się na parkingu tuż przy dawnym polu golfowym. Dziś częściowo zarośniętym i zapomnianym, ale kiedyś jednym z bardziej oryginalnych pomysłów rekreacyjnych tej okolicy. To dobre miejsce na start. Cicho, zielono, zaledwie kilka kroków od parku zamkowego. Ściągam rower, sprawdzam sprzęt do nagrywania i ustawiam nawigację. W powietrzu unosi się zapach porannego lasu i lekko wilgotnej trawy. Przede mną kilkadziesiąt kilometrów jazdy przez książęce ścieżki, leśne ostępy i miejsca, gdzie historia spotyka się z przyrodą.
Swoją dzisiejszą wycieczkę zaczynam na parkingu zlokalizowanym w pobliżu parku, bardzo blisko centrum, obok byłego pola golfowego. <laughs> Jak wiecie, ostatnio mam zajawkę na golfa. Niestety to pole zostało zlikwidowane, a szkoda, bo było to najbliższe pole z Bielska Białej, gdzie mieszkam. Kolejne bliskie są albo w okolicach Krakowa, albo po czeskiej stronie w Ostrawie. Co nie omieszkam oczywiście sprawdzić. Ale dzisiaj wracajmy do rowerów. Informacja praktyczna dla Was. Parking jest płatny tylko i wyłącznie w święta i w weekendy. Można zapłacić aplikacją, bo sprawdziłem, bo z takowej korzystam, lub w parkomacie, który jest zlokalizowany tu zaraz przy wjeździe na parking. Ruszam powoli w kierunku centrum, a dalej to już zobaczycie. Serdecznie zapraszam.
Moja trasa zaczyna się od jednego z najbardziej malowniczych miejsc na Śląsku, Parku Zamkowego w Pszczynie. To nie jest zwykły park, to część dawnej rezydencji książąt pszczyńskich, jednej z najbardziej znanych rodzin arystokratycznych tej części Europy.
Widać już monumentalny zamek w Pszczynie, budowlę, której historia sięga XI wieku, a swój obecny kształt zawdzięcza przebudowie w stylu klasycznym w XIX wieku. Wnętrza zachowały się niemal w całości. To jeden z nielicznych zamków w Polsce, który można zwiedzać z oryginalnym wyposażeniem. Z kolei park, przez który teraz jadę, został zaprojektowany w stylu angielskim przez Petera Józefa Lehne, tego samego architekta, który stworzył ogrody w Poczdamie i w Berlinie. Alejki, kanały wodne, romantyczne mostki i pomnikowe drzewa tworzą tutaj atmosferę jak z epoki romantyzmu. Nieprzypadkowo właśnie tu często spacerowali członkowie rodziny Hochbergów oraz odwiedzających ich europejscy goście, w tym sam cesarz Wilhelm II. Dziś park jest otwarty dla wszystkich. Cichy, zielony i pełen harmonii. Doskonałe miejsce na rozpoczęcie rowerowej przygody. Jadę powoli, żeby nacieszyć się tym spokojem, zanim trasa zaprowadzi mnie w głąb lasu. Opuszczając park, mijam po lewej stronie wyjątkowe miejsce – zagrodę wsi pszczyńskiej, czyli skansen etnograficzny, który wciąż nie jest znany, jak na to zasługuje. To tutaj w cieniu starych drzew zgromadzono zabytkowe budynki z całego regionu. Drewniane chałupy, stodoły, spichlerze, a nawet starą kuźnię i młyn wodny. To żywa lekcja historii. Można tu zobaczyć, jak wyglądało codzienne życie na śląskiej wsi jeszcze 100 lat temu. Jadę dalej wyznaczoną ścieżką rowerową prowadzącą mnie w stronę pszczyńskiego dworca kolejowego. To charakterystyczny punkt miasta, zabytkowy budynek z końca XIX wieku, wzniesiony w czasach, gdy przez Pszczynę przebiegała jedna z głównych linii kolejowych łączących Śląsk z Wiedniem i Krakowem. Informacja dla rowerzystów. Trzeba zwrócić uwagę na oznaczenia i tymczasowe przejście przez tory. W miejscu tradycyjnego przejazdu ruch może być chwilowo wstrzymany lub poprowadzony objazdem. Po minięciu dworca ścieżka rowerowa prowadzi mnie bezpiecznie pod drogą krajową nr 1, przejazdem, który pozwala wygodnie przedostać się na drugą stronę. Po około 400 metrach skręcam w lewo w jedną z tych uliczek, które mają swój niepowtarzalny klimat.
Jak widzieliście, no przejechanie przez centrum Pszczyny Znaczy okolice dworca tak naprawdę jest na dzień dzisiejszy troszkę skomplikowane. <laughs> Trzeba tam popatrzeć, a przede wszystkim uważać, bo można łatwo przeoczyć ten przejazd na drugą stronę torów. Wszystko jest zorganizowane w miarę bezpiecznie, ale trzeba trochę uważać, tym bardziej, że cała ulica jest w remoncie. Teraz ja tu muszę popatrzeć, bo ja w prawo odbijam. Ale jak już to przejedziecie, to teraz zaczyna się sielanka. Wąskie dróżki, bez ruchu samochodowego, spokój, cisza zakłócona tylko przez lokalną budowę. Jeszcze na chwilę się zatrzymam, bo zobaczcie, zwróćcie na to uwagę. Tu mamy trasę rowerową, tu jest oznaczenie na trasę rowerową. Ja dzisiaj pojadę tędy. I tych wariantów tutaj w tych lasach w Puszczy Pszczyńskiej jest od groma. Możecie sobie to dowolnie komponować, jeżeli przyjedziecie w te tereny, do czego serdecznie Was zachęcam, to zobaczycie, że możecie kilka razy przejechać ten teren i za każdym razem praktycznie wybierać sobie inny wariant trasy. Dużo jest tych ścieżek. Dzisiaj moja pierwsza wycieczka po lasach pszczyńskich i myślę, że jeszcze popełnię przynajmniej jeden, jak nie dwa filmy z tutejszych terenów. Bo jak popatrzyłem na mapę, zacząłem szukać informacji o tym, co dla nas, rowerzystów, oferują tutejsze tereny, to okazało się, że tych wariantów przejazdów, miejsc, które warto odwiedzić, jest sporo.
Ten odcinek prowadzi mnie do Jankowic, miejscowości położonej na skraju kompleksów leśnych. Opuszczam Jankowice i kieruję się dalej na północ, w stronę Studzienic, miejscowości położonej na obrzeżach lasów pszczyńskich. Ten odcinek to łagodne asfaltowe drogi prowadzące przez otwarte tereny i rozproszone zabudowania. Czuć, że zbliżam się do czegoś większego, do lasu, który już zza horyzontu daje o sobie znać ścianą zieleni. W Studzienicach wjeżdżam na leśne ścieżki, szerokie, dobrze utrzymane trakty prowadzące w głąb lasów pszczyńskich. To tutaj zaczyna się właściwa przygoda z naturą. Wokół tylko drzewa, ptaki i miękkie światło przesączające się przez korony. Droga lekko opada, potem znów się wznosi. Krajobraz zmienia się z każdym zakrętem. To idealne miejsce, by złapać rytm jazdy i po prostu zniknąć na chwilę z mapy codzienności. Gdy zagłębiam się w lasy pszczyńskie, krajobraz zmienia się całkowicie. Asfalt ustępuje miejsca ubitym, szutrowym ścieżkom, a w powietrzu czuć wilgoć, mech i zapach żywicy. W pobliżu rozciąga się rezerwat Żubrowisko.
Wyjątkowe miejsce o statusie ochronnym, w którym żyją żubry, potomkowie osobników sprowadzonych tu w latach 30. XX wieku. Historia tego miejsca jest równie ciekawa co przyroda. To właśnie tu książęta Hochbergowie, właściciele zamku w Pszczynie, prowadzili własną hodowlę żubrów, by odtworzyć populację tego majestatycznego gatunku. Dziś rezerwat nie jest bezpośrednio dostępny dla turystów, ale ścieżka prowadzi tuż obok jego granic.
Ale tu jest ładnie, ale tu jest świetnie rowerowo. No zajeździć się można. Teraz słyszę lekki szum dwupasmówki. Muszę gdzieś być blisko. Dwupasmówki między Bielskiem a Katowicami. I kto by się tu spodziewał asfaltów teraz? Cały czas była droga szutrowa, <laughs> idealnie równa, super tereny. Gravele mogą pójść w ruch, a tutaj jest asfalt. No świetnie się tutaj jeździ, świetny, kompletny spokój. A jakiegoś leśnika po drodze spotkałem, dwóch, trzech rowerzystów i to wszystko. Niesamowite. A jeszcze tutaj <laughs> przyznam wam się, że jeżdżę, mimo że mam tak blisko, bo to raptem ile, 20 minut samochodem do Pszczyny, że mam tutaj tak blisko, to jestem tutaj pierwszy raz. No nie wiem, setki, może nawet tysiące razy przejeżdżałem tu dwupasmówką, jeździłem przez Kobiór i tak dalej, ale nigdy tu nie byłem na rowerze. Wstyd, Jacek, wstyd. No ale odkrywamy to razem. Co my tutaj mamy? Popatrzmy na mapy. Aha, tu zasięgu specjalnego nie ma, także nie chcę wczytać. Jesteśmy też odcięci od świata. Niespecjalnie. Ale dziwne, bo przecież ja mam mapę, wykupioną wersję i powinienem mieć tutaj mapę. Jak to jest? Ale śmiesznie, <laughs> jak sobie pomniejszam, nie wiem, czy to będzie widać, to Małopolskę widać i nic więcej. <laughs> Tylko Małopolska nam już została. Ale dziwne. No mniejsza z tym. Jadę dalej. Teraz będę Gdzieś się kierował w kierunku, bardzo fajnie Jacku, kierował w kierunku Tychów. I jeżeli byście mieli ochotę, jeżeli moje filmy są dla Was przydatne, chcielibyście wesprzeć moją działalność, to oczywiście możecie to zrobić na trzy sposoby. Możecie nacisnąć teraz przycisk wesprzyj. Możecie także postawić mi wirtualną kawę, do której link jest w opisie do tego filmu. No i oczywiście zapraszam Was do serwisu Patronite, w którym to możecie na stałe wspierać moją działalność i tą letnią, i tą zimową. Taka ważna informacja dla osób wspierających, że mam zamkniętą grupę na Facebooku i tam osoby, które wspierają moją działalność, niezależnie od kwoty, niezależnie od długości wspierania, zapraszam każdego, aby śledzić trochę więcej informacji na temat tego, co się u mnie dzieje, czy otrzymywać więcej informacji i oczywiście osoby, które są w tej grupie, które są zapisane tam, które wsparły mnie, czy wspierają, czy będą wspierać w przyszłości, też macie wtedy bezpośredni ze mną kontakt, jeżeli byście chcieli uzyskać jakieś praktyczne informacje związane z aktywnym wypoczynkiem latem i zimą, to serdecznie służę swoją pomocą. Także z góry dziękuję za wsparcie, a ja już wsiadam na mój wspierany elektrycznością rower i udaję się w kierunku miasta Tychy.
Zbliżając się do Tychów, przecinam jeszcze jeden duży trakt, dwupasmową drogę prowadzącą z Bielska-Białej do Katowic. Przecinając drogę naprawdę trzeba uważać, bo ruch jest duży. Po drugiej stronie czeka na mnie asfaltowa droga. Łagodnie prowadzi mnie w kierunku dobrze już znanego punktu na mapie rowerowej Śląska, jeziora Paprocany. Zanim zbliżę się do wody, zerkam jeszcze w stronę zameczku myśliwskiego w Promnicach. Niestety aktualnie obiekt jest w remoncie, a dojazd pod sam budynek jest zamknięty. Szkoda, bo to jedno z najbardziej fotogenicznych miejsc na trasie.
Drewniany pałacyk z końca XIX wieku, który przez dziesięciolecia był letnią rezydencją książąt pszczyńskich. Nie tracę jednak nastroju, zamiast tego decyduję się na objazd całego jeziora. Zaczynam od lewej strony, gdzie promenada prowadzi mnie przez zadrzewione brzegi, drewniane pomosty i miejsca idealne na odpoczynek. Przed sobą mam jeszcze piękne widoki, ale też wyjątkową przestrzeń rekreacyjną. Paprocany to miejsce, które od lat przyciąga nie tylko rowerzystów, ale też rodziny, spacerowiczów i wszystkich tych, którzy po prostu chcą być blisko wody. Opuszczam już jezioro Paprocany i kieruję się na południe, w stronę Kobióra. To ostatni odcinek miejskiego fragmentu trasy, zanim znów zanurzę się w leśnej ciszy.
Na mojej drodze pojawiły się tory, a to jednoznaczny znak, że dojechałem do miejscowości Kobiór, wciśniętej w tutejsze lasy. Na chwilę trochę cywilizacji, a za chwilę po raz kolejny będą lasy, lasy i jeszcze raz lasy.
Gdy tylko pokonałem ten fragment, wszystko znów się zmieniło. Wjeżdżam prosto do rezerwatu Babczyna Dolina, jednego z bardziej urokliwych i dzikich miejsc w lasach kobiórskich. Ścieżka prowadzi przez sosnowe i mieszane drzewostany, miejscami tak gęste, że słońce tylko delikatnie przesącza się przez korony. Teren jest łagodny, przyjemny do jazdy, z naturalnym podłożem i zupełnym brakiem ruchu samochodowego. To ostatni poważny fragment leśnej przygody i doskonałe miejsce, by zwolnić, wyciszyć się i domknąć tę trasę w skupieniu, z dala od miasta i asfaltu. Leśna droga prowadzi mnie prosto w kierunku miejsca, które choć dziś zapomniane, jeszcze kilka dekad temu miało ogromne strategiczne znaczenie. Przede mną ukryta w gęstwinie dawna baza rakietowa z czasów zimnej wojny. Po kilku minutach pojawiają się betonowe pozostałości, zarośnięte fundamenty, niszczejące place, fragmenty ramp i konstrukcji technicznych. Wszystko pokrywa zieleń, mech, paprocie, samosiejki, które odbierają przestrzeń temu, co kiedyś było groźne i tajne.
No tak, mi w głowie nie jest łażenie po tym i wchodzenie tutaj do środka, ale z chęcią tutaj przyjechałem, ponieważ są to pozostałości. O, jeszcze tutaj jest przestrzegaj, przestrzegaj, kurczę, już dalej nie można przeczytać. Bazy rakietowej. Czujecie to? Czy między Pszczyną a Tychami była baza rakietowa. No niewiele tutaj z tego zostało. Wszystko zdewastowane, poniszczone, pomalowane. Dziadostwa pełno. Ale gdyby się tu zaczaić, tam jakiś paśnik jest. Chyba tak to się nazywa.
Pewnie jakieś zwierzątka można by było tu podejrzeć, jak głodne by przyszły. Dobrze, wracam na główny szlak, czeka mnie jeszcze długa, długa prosta i powrót do parku w Pszczynie, do zamku, na rynek, a tam pewnie zasłużone lody.
Po wyjeździe z bazy rakietowej czeka mnie jeszcze jeden leśny odcinek. Prosty, długi, niemal symboliczny. Wkrótce docieram do miejscowości Piasek. To spokojna okolica, ale również tutaj trwa modernizacja linii kolejowej. Gdy pokonam to miejsce, powoli wjeżdżam na przedmieścia Pszczyny. Ścieżka rowerowa prowadzi mnie już spokojnym rytmem, wzdłuż zabudowań i znanych punktów, które pojawiają się w polu widzenia jak znajome kadry. Jeszcze kilka zakrętów i wracam do miejsca, w którym wszystko się zaczęło. Park zamkowy w Pszczynie znowu przede mną. Trasa domknięta, koło się zamknęło.